Jeczka, kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Ja właśnie wybieram się na onkologię i tym razem nie na żadną kontrolę, ani nie, nie na badania. Kontrolę mam za kilka dni, ale jadę <laughs> złożyć wypowiedzenie z pracy. E, tak, no stwierdziłam, chciałam to zrobić czternastego lutego, właśnie jak mam kontrolę, ale stwierdziłam, że to są już tak duże stresy, że dokładać sobie kolejny stres, e, no byłoby mm, niemądre. Także mój urlop bezpłatny dobiegł końca. Byłam na nim dwa lata. Przez te dwa lata dużo się zmieniło, dużo się gdzieś tam podziało w życiu, dużo decyzji zapadło. Czy to jest łatwa decyzja? Powiem Wam, że nie, to bardzo trudna mimo wszystko i jakaś taka jestem, powiem Wam szczerze, tą sytuacją mimo wszystko zasmucona. Znaczy z jednej strony i tak już dwa lata nie pracowałam i jakby jestem mega wdzięczna, że w ogóle mój szef <clears throat> dał mi taką możliwość właśnie urlopu bezpłatnego. Eee, wiem, że dużo z Was właśnie mi pisało kiedyś, jak o tym powiedziałam pod filmem, że to jest nie fair, że to jest nieuczciwe, że takim zachowaniem się jakby blokuje miejsce pracy dla innej osoby. Ja się z tym, słuchajcie, absolutnie nie zgadzam. U mnie urlop bezpłatny był związany z aspektem też takim psychicznym, ponieważ tak jak Wam mówiłam, bardzo źle się psychicznie czułam, pracując w tamtym czasie na onkologii. Bardzo analizowałam pacjentów, bardzo dużo rzeczy brałam do siebie, przeżywałam, bo miałam też przecież kontakt z wieloma młodymi właśnie pacjentami, gdzieś takimi po prostu w moim wieku, którzy przyjeżdżali już w stanach bardzo ciężkich, paliatywnych. Ja po prostu do tego jeszcze doszedł COVID, e, wszyscy nas straszyli, e, pacjentów onkologicznych, że to w ogóle może być już koniec, jak się zarazimy tym kowidem. E, no i dlatego ja potrzebowałam takiej przerwy. Przez tą przerwę też podziały się inne rzeczy, ale mówię Wam to dlatego, że jeżeli potrzebujecie takiej przerwy, e, ze względu nawet na stan właśnie psychiczny, czasami na wypalenie zawodowe, albo właśnie na realizację, na realizację siebie, czy spełnianie siebie, czy nawet założenie jakiegoś biznesu swojego, to macie do tego prawo i możecie z tego skorzystać. Wydaje mi się, z tego co się orientuję, to wiem, że szef się może na to nie zgodzić, także mówię, ja jestem bardzo wdzięczna. Czy dla mnie łatwa ta decyzja jest? Powiem Wam, że nie. Czuję taki smutek, ponieważ gdzieś ta, te poczucie stabilności przez te dwa lata cały czas było. Wiedziałam, że cokolwiek się nie wydarzy, to ja mam gdzie wrócić.
Ja mam gdzie wrócić i jakby to dawało mi też no takie poczucie szczęścia, prawda? Gdzieś w tym wszystkim, że co by nie było, to mówię, okej, nawet jak coś nie wyjdzie, to wrócę na onkologię. No i to jest pierwsza sprawa, <clears throat> brak takiego poczucia stabilności. Druga też kwestia jest, że ja lubiłam swoją pracę, lubiłam kontakt z pacjentami, ja dalej mam kontakt z pacjentami, no ale to już nie jest taki sam jak właśnie przed badaniami. No, lubiłam, no po prostu lubiłam pracę na onkologii i, i kształciłam się też bardzo dużo w tym kierunku e, i kursy różne robiłam, więc jakby Więc jakby dużo czasu i zaangażowania włożyłam właśnie w, tutaj, wiecie, w tą dziedzinę życia, ale z drugiej strony też wiem, że gdybym, gdybym teraz wróciła na onkologię przy, przy, tak, przy firmie, którą prowadzę i jakby na, na, na poziomie, na jakim ta firma jest już rozwinięta, no to bym się po prostu zajechała. W sensie um, albo bym, albo bym zawalała pracę na onkologię, albo bym zawalała po prostu swoją firmę, pracę w swojej firmie, dbanie o tą firmę, o rozwój. No nie da się po prostu zjeść cukierka i mieć cukierka. Chciałabym mieć takie poczucie, prawda, dalej bezpieczeństwa, no ale tak jak mówię, musiałam podjąć decyzję, która mimo wszystko, mimo tego, że miałam dwa lata wolnego, nie była w ogóle prostą decyzją. Natomiast, natomiast czasami tak w życiu jest, że trzeba podjąć pewne decyzje, pewne kroki, czasami zmienić całkowicie swoje życie, zmienić. Powiem wam, że tak jakby tak, takie, takie znaki z nieba, tak się śmieję. Ostatnio spotkałam dwie osoby na swojej drodze, które kończyły, to śmieszne, które kończyły Politechnikę w Gliwicach i całkowicie robią co innego. Jedna to jest moja ukochana Kasia, makijażystka. Czasami nagrywałam kiedyś, kiedyś wam nawet film, jak u niej byłam. Ona skończyła Politechnikę właśnie w Gliwicach, już wam nie powiem na jakim kierunku, jakieś robotyki, wiecie, te dziwne kierunki są na Politechnice, ale stwierdziła, że okej, ma jakiś tam zawód, a teraz będzie robić to, co chce, to co jej serce podpowiada, to o czym marzy. I ostatnio byłam na fizjoterapii, tak, u pana Pawła, który też mi powiedział, że jest po Politechnice, skończył Politechnikę, ale stwierdził, że on się tam nie odnajduje i zrobił drugie studia z fizjoterapii. E, więc widzicie, no tak czasami jest, że, że trzeba postawić na marzenia. Tak, a moim marzeniem jest, tak jak Wam mówiłam, stworzenie takiej sieci sklepów Nachemii, e, która będzie zatrudniać pacjentki. I to jest taka naprawdę, znaczy powiem Wam szczerze, Bardzo bym chciała, żeby to się udało, żeby tych miejsc właśnie typowo, mówię, już nie mówię o linii kosmetycznej, którą oczywiście też bym chciała rozwijać cały czas, <clears throat> ale też te sklepy, które są już typowo przewidziane dla pacjentów, żeby ich było więcej w Polsce i żeby mogła tam aktywizować pacjentki, żeby mogła zatrudniać pacjentki, żebyśmy, wiecie, robili fajne spotkania i fajne rzeczy. Znowu mam taką myśl, żeby założyć fundację swoją, ale na razie, na razie się troszkę tego boję, bo ogólnie to jest, wiecie, bardzo dużo pracy i też bym musiała pewnie kogoś zatrudnić, żeby ogarniał tą fundację, bo to stworzyć fundację to może nie jest taki problem, co później po prostu działać i, i prosperować i jakby działać też na rzecz pacjentów, to jest najważniejsze, prawda, a nie żeby tylko fundacja była, bo jest. <clears throat> No, także kochani, taka sytuacja, mówię, bardzo mnie to stresuje i <laughs> to jest najlepsze, już miałam jechać w tamtym tygodniu z wypowiedzeniem, już miałam wypowiedzenie na wczoraj z datą wydrukowaną, musiałam zmienić datę, dzisiaj też się tak zbierałam, no ja po prostu <laughs> mówię, no nie wierzę, bo tak to jest, to jest właśnie, to jest właśnie takie e, odkładanie czegoś, co i tak jest nieuchronne i tak się musi wydarzyć. E, no, także... Także jakiś etap, <clears throat> trzymajcie za mnie kciuki. No i mam nadzieję, że kogoś tą moją tutaj pogadanką może zmotywuje też do spełniania marzeń, czasami podejmowania drastycznych kroków. Tym bardziej, że ja jako osoba, że, że ja, wiecie, ja przeszłam różne momenty w firmie, też straszne, o których Wam mówiłam. Pamiętam, jak wracałam kiedyś właśnie no, z mojej firmy i nie miałam na, no po prostu nie miałam na podatki, nie miałam na opłacenie czynszu, podatków i tak dalej. I szłam całą drogę i płakałam i mówię, nie, to, to, to przecież jak to może się nie udać, jak, jak? No i różne inne sytuacje były, jak kiedyś będę wam, jak kiedyś będziecie chcieli, to wam oczywiście opowiem. No ale czasami, wiecie, no czasami trzeba przetrwać burzę i wychodzi słońce.
Już, kochani, w pracy. Czuję się, jakby mnie ktoś zjadł i wypluł, odciął od prądu, wiecie, tak emocjonalnie, po prostu ze mnie wszystko zeszło. E, trudne to było, no naprawdę tak to było trudne. E, oczywiście popłakałam się, jak to ja, już u szefa się popłakałam, a później jak się żegnałam e, z osobami z mojej pracy, e, to, to też, też płakałam i niektórzy też płakali, co było bardzo miłe. E, no, kawał życia, wiecie, tak zostawić e, ze sobą. I, no i miłych rzeczy się też o sobie nasłuchałam i to też tak mnie, wiecie, w środku bardzo wzmocniło.
No, ale już mam to przynajmniej z głowy ze sobą i jeden ten taki stres już powiedzmy odszedł, bo już decyzja zapadła, zostało to powiedziane na głos, no i, i jakby trzeba żyć dalej, nie? Myślę, że dzisiaj <laughs> dużo nie ponagrywam, bo no, no, uwierz, no, pewnie wiecie, jak to jest, jak człowiek ma taki stres, który trwa od kilku dni i czymś się mega przejmuje i w końcu to się wydarzy, to no, to, to, to potem odchodzą emocje i, i naprawdę najlepiej tam się teraz po prostu położyła <laughs> i nie wiem, włączyła Netflixa. Taki mam dzisiaj plan na odstresowanie.
Kochani, jestem w domu, przebrałam się i ćwiczymy sobie z kotkami, ćwiczymy sobie zakładanie smyczy, ponieważ chciałabym je wyprowadzać na spacer. Wszystkie próby, które podjęliśmy do tej pory, były jedną wielką katastrofą. Czekajcie, bo ja teraz... Jak to się ubierało? <laughs> Mogę na chwilkę Cię poprosić tutaj o jakiś taki względny spokój, co? Będzie mi bardzo przyjemnie. To się chyba tak zakłada, dobra. Tak, czekaj, czekaj. O. Niuniek, poczekajcie, może <laughs> perełka jest spokojniejsza. Tak, co my tu zrobimy, perełka? Chodź no. Czekaj, bo pancia coś się zakręciła. Możesz mi to zostawić, bo przecież nie mogę z tymi kotami. To jest jakiś, jakiś po prostu masakroza. Nie. Czekaj. Ja już to wszystko teraz wiem. Mhm. O. Ciach. Jedna łapka. Jedna łapka, jedna łapka. Mhm. Ja im nawet tego ubrać nie mogę. Nawet im tego ubrać nie mogę. Okej. Bela? Nie. Zagubiłam się w akcji. Huh, udało się. Udało się kotkowi założyć. I co teraz? Musisz się teraz przyzwyczaić do tego bulbu bulbu. Musisz się teraz przyzwyczaić, tak, do tego. Tylko nie, ja to chyba źle założyłam, słuchajcie. Nie wiem, coś mnie... Źle to jest założone, perełka. Źle to jest. Czy to jest dobrze założone? Czy to jest dobrze założone? Masakra. No, także kochani, ja jestem w domu i powiem Wam, że chyba zakończę tego vloga na dzisiaj, bo yy, brak we mnie takiej mocy <laughs> yy, i nie chciałabym tu Wam też dzisiaj za bardzo marudzić.
No, a ja tutaj zajmę się kotkami. No, będzie ciężko z tymi szelkami. Coś obawiam się, że mogą to nie być jednak spacerujące kotki. Także, kochani, do następnego vloga. Ściskam Was, całuję, trzymajcie się zdrowo. No i dziękuję, że tutaj ze mną jesteście.